Marcin Rząsa prowadzi plener rzeźbiarski dla młodych e, rzeźbiarzy, dla młodych artystów. Są to uczniowie Bielskiego Liceum Plastycznego i Zakopiańskiego Liceum Plastycznego, słynnego Kenara.
Ja myślę, że historia nie, z Pinokiem nie wzięła się znikąd, że to rzeczywiście myślę, że ktoś, kto rzeźbi w gipsie, to nie ma takich doświadczeń, bo, bo jest to materiał ze wszechmiar ohydny i z nim się jakby tam fraternizować jest, jest, jest strasznie trudno, a, a, a drewno ma tą swoją taką specyfikę, że, że no jest partnerem.
Plener rzeźbiarski w, przy Willi Sixta w ogrodzie, w, na podwórku trwa od dwunastego do szesnastego czerwca. W piątek szesnastego czerwca o godzinie czternastej finisaż, zakończenie i udostępnienie tych prac widzom, mieszkańcom Bielska-Białej. Piątek szesnastego czerwca upływa pod hasłem Święto Drzewa. Oprócz pleneru rzeźbiarskiego odbędzie się panel dyskusyjny pod właśnie tytułem Drzewo, drewno, materiał czy świętość, w którym biorą udział zarówno artyści, jak i aktywiści, urzędnicy zajmujący się drzewami. O godzinie osiemnastej w Willi Sixta zapraszamy na spotkanie z Anną Berą, wspaniałą designerką, która wykorzystuje drewno w swoich niezwykłych projektach. Marcin Rząsa, rzeźbiarz, który prezentuje swoją wystawę w Galerii Bielskiej B W A, ogrodnik miejski oraz ekolodzy z klubu Gaja, którzy pod hasłem Święto Drzewa i Drzewo Roku od wielu lat promują sprawę drzew, wybierają najlepsze drzewo i mówią nam o tym, jak drzewo jest istotne w całym ekosystemie.